Z troską o środowisko, dbając o piękno przyrody, gmina Rudniki, by działać w harmonii z ekologią, stosuje nowoczesne rozwiązania i realizuje liczne projekty. W ostatnich latach gmina zadbała o poprawę stanu siedlisk zagrożonych gatunków roślin i zwierząt, takich jak kokoszka zwyczajna i czapla siwa występujące na siedlisku wodno-błotnym zbiornika Jaworek. Na terenie gminy Rudniki znajdują się także trzy niewielkie użytki ekologiczne. To Olszynka, kąpieliska i Jelonki. Znajdziemy tu również cenny obszar chronionego krajobrazu Załęcze Polesie. Ponad trzystupięćdziesięciohektarowy teren, który obejmuje miejscowości Dalachów, Janinów, Polesie i Słowików. By poprawić jakość środowiska naturalnego, samorząd gminy Rudniki podejmuje szereg działań. To między innymi dotacje na przydomowe oczyszczalnie, ale także systematyczne wymienianie opraw oświetlenia ulicznego na energooszczędne oraz stosowanie lamp hybrydowych wykorzystujących energię słońca i wiatru. By zachęcić mieszkańców do korzystania z masowego, a nie indywidualnego środka transportu, gmina Rudniki wybudowała nowoczesne centrum przesiadkowe. Stermomodernizowano budynki szkół, przedszkola, a także mieszkań komunalnych zamieszkałych przez repatriantów. Przy wsparciu odpowiednich programów w budynkach mieszkalnych oraz użyteczności publicznej wymieniane są źródła ciepła na ekologiczne i przyjazne naturze. Na dachach pojawią się panele fotowoltaiczne. Mamy je na przykład na strażnicach w Bobrowie i Mostkach. Gmina dba nie tylko o infrastrukturę, ale także o budowanie wśród mieszkańców świadomości ekologicznej. Podejmowanych jest wiele akcji w tym kierunku, jak na przykład sprzątanie świata czy sadzenie drzew. W trosce o niską emisję gmina tworzy ciągi pieszo-rowerowe i podejmuje działania związane z rozbudową sieci ścieżek rowerowych przy drogach krajowych. Farmy fotowoltaiczne, takie jak w Janinowie, pomagają wytwarzać zieloną energię. To wszystko w trosce o środowisko, by w gminie Rudniki można było oddychać świeżym powietrzem, spędzać czas w miejscu czystym, malowniczym i pełnym zielonej przyrody.